Siemanko ludzie, tutaj Mine Cruscher. W dzisiejszym poradniku do Minecrafta chciałbym wam pokazać, jak wgrać byle jakiego teksturpaka. Pierwsze co, otwieramy naszą przeglądarkę internetową. Ja sobie pobiorę tą nowoczesną, yy, ten nowoczesny, tak by wyglądało normalnie do defaulcie, a tak wygląda na texture pack. Bardzo mi się on podoba, dlatego go pobiorę. Dajemy download texture pack. What the fuck? <sighs> Pomyliło mi się. Dobrze, pobieramy Pampelos. To się bardzo szybciutko pobiera. Teraz, w czasie, kiedy to się pobierze, wam może się pokazać tutaj takie okienko, gdzieś tu, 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 albo tu, albo... Fuck. Eee, tak, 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 o. To może wam się pokazać tutaj takie okienko i jeżeli pokażę wam, pokażą wam się takie książeczki, po prostu przeciągnijcie je na pulpit. Mi nie zapisuje się w tym, tylko w folderze pobrane. Trzeba tego poszukać. Zwykle chyba jest na samym dole. Nie? To trzeba tego chwilkę poszukać. Define. O, znalazłem. Przenoszę to na pulpit. To już mogę sobie zamknąć. I w pasku zadań, czy tam start, wpisujemy procent, app, data, procent. Jeżeli masz Windows X P, kliknij start, uruchom i wpisz to samo, co ja przed chwilą powiedziałem. Teraz wchodzimy w Texture Packs i przenosimy to do tego folderu. Bardzo, i już mamy zainstalowany, już mamy teraz wgranego Texture Packa. Jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, jeżeli będziecie mieć kropka Minecraft na pulpicie, to nie zadziała, musicie koniecznie wpisać procent app data procent. I tutaj kropka Minecraft. Jeżeli pomogłem, nie zapomnij zostawić łapki w górę, pozytywnego komentarza, dodać do ulubionych, subskrypcji, dodać do playlisty i tak dalej i tak dalej. Mam to w dupie, szczerze mówiąc, ale wyświetlenia, łapki i suby mile widziane. Jeżeli już tak bardzo wam pomogłem, to dzięki. Ja się z wami żegnam, to by było na tyle w tym poradniku do Minecrafta i mówię wam to, jeżeli nie możecie sobie z tym poradzić, to za przeproszeniem jesteście idiotami. Na razie.